Dziś pojawiło się wiele ważnych aktualizacji z kierunku Kurska. Siły ukraińskie rozpoczęły zaskakującą kontrofensywę w kierunku Kurska, mającą na celu wykorzystanie luk w nadwyrężonej obronie rosyjskiej i północno-koreańskiej. Mając po swojej stronie przeważające siły i taktyczną przewagę terenową, Ukraińcy rozpoczęli nową ofensywę w kierunku kluczowych pozycji, które mogą na nowo zdefiniować kontrolę w regionie. Celem ukraińskiej ofensywy w tym rejonie jest dotarcie do Bolszoj Soldatskojej i zmniejszenie rosyjskich zdobyczy taktycznych osiągniętych podczas ostatnich trzech fal kontrofensyw. Takie posunięcie może skutecznie załamać rosyjskie linie i zmusić ich do przyjęcia postawy obronnej, całkowicie niwecząc rosyjskie plany wyparcia Ukraińców z Kurska. Poszerzając swój przyczółek, Ukraińcy mogą zniweczyć wszystkie rosyjskie wysiłki kontrofensywne i skutecznie odzyskać inicjatywę po raz pierwszy od sierpnia. Podczas poprzedniej rosyjskiej kontrofensywy od września do teraz rosyjskie i północno-koreańskie siły w Kursku poniosły tak duże straty, że nie były już w stanie przeprowadzać ataków w kierunku ukraińskich pozycji, na co wskazuje niedawne przesunięcie przez Rosję dodatkowych sił z ofensywy we wschodniej Ukrainie do Kurska. Co więcej, największa koncentracja sił rosyjskich i północno-koreańskich znajdowała się w zachodniej części worka wokół miejscowości Nowoiwaniwka. Sytuacja ta ujawniła luki w liniach rosyjskich i północno-koreańskich, co stworzyło okazję do ukraińskiego kontrataku, który zakłóciłby ich połączone wysiłki. Rozpoczynając teraz szybki kontratak, siły ukraińskie mogły skutecznie wykorzystać luki w rosyjskich liniach, zanim rosyjskie posiłki mogły przybyć i zająć pozycję. Ukraińcy rozumieli, że mniejsza aktywność frontu na północny wschód od Sudży oznaczała, że rosyjski garnizon w tym miejscu był prawdopodobnie rozciągnięty, co doprowadziło do tego, że osada Berlin była najsłabszym ogniwem rosyjskich linii i punktem skupienia dla ukraińskiego grotu. Główną przewagą taktyczną Ukraińców jest element zaskoczenia połączony z przewagą liczebną na tym odcinku frontu. Ponieważ Ukraińcy utrzymywali wyjątkowo korzystny stosunek ofiar do poprzednich ofensyw rosyjskich i północno-koreańskich, siły ukraińskie miało miejsce na przygotowanie kilku batalionów swoich jednostek rezerwowych, aby wykorzystać tę lukę do przełamania. Ukraiński atak był również możliwy dzięki bliskości ich jednostek do Sudży i głównego węzła zaopatrzeniowego, co znacznie zwiększyło siłę ich pobliskiej logistyki i przyspieszyło ich ofensywę. Jeżeli spojrzymy na mapę topograficzną, zobaczymy również, że wszystkie wioski w pobliżu głównej autostrady znajdują się na nizinach, podczas gdy autostrada znajduje się na wyższym terenie. Oznacza to, że Rosjanie nie mają stref rażenia, w których mogliby łatwo wyeliminować ukraińskie natarcie, ponieważ Rosjanie muszą strzelać do konwoju, podczas gdy Ukraińcy mogą ich ostrzeliwać, gdy przejeżdżają obok. Co więcej, Ukraińcy rozmieścili w okolicy potężne systemy walki radioelektronicznej, aby uniemożliwić rosyjskim dronom dotarcie do kolumny. Jednak Rosjanie zapobiegawczo zaminowali autostradę, aby zapobiec takiemu ukraińskiemu atakowi z zaskoczenia. Niestety dla Rosjan ziemia zamarzła i stwardniała od ujemnych grudniowych temperatur w połączeniu z niewielką ilością walk w tym miejscu, aby odkopać zamarzniętą ziemię. Niedawno opublikowany materiał filmowy pokazuje, że pozwoliło to Ukraińcom poruszać się po polach wzdłuż autostrady, omijając rosyjskie miny, ponieważ trały do usuwania min prowadziły konwój na wszelki wypadek. Dodatkowy materiał filmowy pokazuje ukraiński konwój ostrzeliwujący rosyjskie pozycje, gdy przyjeżdżali obok, eliminując zagrożenie dostania się pod Rosyjski ogień krzyżowy. Na koniec materiał od rosyjskich operatorów dronów pokazuje, jak próbują uderzyć w ukraiński konwój, ale połączenie jest natychmiast przerywane przez ukraińskie systemy walki radioelektronicznej. Ogólnie rzecz biorąc, Rosjanie całkowicie wyczerpali swoje możliwości ofensywne w Kursku, odsłaniając wrażliwe słabe punkty w swojej obronie, które Ukraińcy po mistrzowsku wykorzystali. W wyniku ukraińskiego ataku z zaskoczenia i przewagi taktycznej wstępne informacje wskazują, że Ukraińcy pokonali rosyjskie siły szkieletowe strzegące Berdina i przejęli pełną kontrolę nad osadą i okolicą. Jeżeli Ukraińcom uda się skonsolidować swoją kontrolę w tym miejscu, stworzą silną bazę wypadową do kolejnego ataku w kierunku Bolszoje Soldackoje, kluczowego rosyjskiego punktu rozmieszczenia i centrum logistycznego dla wszystkich rosyjskich operacji we wschodniej części worka. Na koniec, doceniając wasze niezachwiane wsparcie, uruchomiliśmy znaczącą noworoczną wyprzedaż na naszej niezależnej stronie z wiadomościami. To ostatnia szansa na uzyskanie 40% zniżki na nasze ekskluzywne analizy strategiczne, przeglądy wszystkich frontów i filmy z analizami taktycznymi. Jeżeli chciałeś wesprzeć moją pracę, ale nigdy nie miałeś okazji, teraz jest idealna okazja do dokonania zakupu. Sprawdź link w opisie, aby skorzystać z wyprzedaży i zasubskrybować naszą nowo uruchomioną niezależną stronę z wiadomościami. Twoje wsparcie ma decydujący wpływ na naszą zdolność do dalszego tworzenia tych raportów i doceniam każdego, kto do nas dołączył.